dwieście czterdzieści sześć potwierdzonych zakażeń koronawirusem w Polsce. Taki stan obowiązywał na godzinę ósmą rano osiemnastego marca. Sytuacja jest jednak rozwojowa, dlatego warto pamiętać o środkach ostrożności, które należy zachować, aby spowolnić rozprzestrzenianie choroby. Sylwia Rzeczewska, witam Państwa. Oto skrót tematów dzisiejszego odcinka. Akcja Zostań w domu dotarła do Wąbrzeźna.
Z domu wychodzić tylko w sytuacjach nagłych, potrzebnych.
Regulowanie opłat w urzędach.
Terminy będą od tego momentu zupełnie inaczej liczone.
Unikajmy skupisk ludzi, Dom Kultury i biblioteka zamknięte. P I T złóż przez internet. pięćdziesiąt lat w związku małżeńskim. Nowe chodniki przy przedszkolu.
Byśmy też powrócili do tego modelu przyjmowania komunii duchowej.
Temat koronawirusa zdecydowanie będzie dominował w najnowszym wydaniu Wiadomości, podobnie w propozycjach programowych. Aktualną sytuację z terenu miasta i powiatu przybliżymy w rozmowach z burmistrzem i starostą. Choć aktualnie jest zamknięta z powodu zagrożenia wybuchu epidemii, w ostatnim roku odnotowała wzrost czytelnictwa. Dziś także rozmowa z dyrektorką biblioteki. Serwis informacyjny zaczynamy od akcji, do której przyłącza się coraz więcej osób. My również apelujemy do wąbrzeźnian, aby zostali w domach. W związku z epidemią koronawirusa, która dotarła do naszego kraju, władze państwa wszczęły odpowiednie działania, aby zapobiec jej rozwojowi. Jednak największy wpływ na spowolnienie rozprzestrzeniania się choroby ma społeczeństwo, w tym również mieszkańcy Wąbrzeźna.
Zachowanie tych podstawowych zasad, czyli ta higiena osobista, unikanie zgromadzeń, to wszystko ma na celu odwleczenie i spowolnienie procesu lawinowego wzrostu, przyrostu zachorowań. Także no, gorąco apelujemy do tego, żeby z domu wychodzić tylko w sytuacjach nagłych, potrzebnych.
W grupie największego ryzyka znajdują się osoby w podeszłym wieku i to właśnie do nich kierowany jest apel o zachowanie szczególnej ostrożności.
Osoby szczególnie starsze bądź potrzebujące i mające problem gdzieś z wyjściem, żeby No, korzystały z pomocy sąsiedzkiej, jeżeli sąsiedzi ją oferują.
Jeżeli nie mają takiej możliwości, ruszyła specjalna akcja, w której wolontariusze oferują pomoc osobom starszym w załatwieniu pilnych spraw lub zrobieniu zakupów. Wystarczy zadzwonić pod numer pięćset trzy sto osiemdziesiąt osiem czterysta sześćdziesiąt sześć lub siedemset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćset czterdzieści dwa dziewięćset dwadzieścia sześć. Seniorzy to także najbardziej podatna grupa na inny rodzaj zagrożenia.
Słyszymy już o przypadkach w kraju, gdzie wchodzą dwie osoby w białych kombinezonach pod, pod przykrywką dezynfekcji bądź sprawdzenia mieszkania, zabierają z tego mieszkania coś więcej niż tylko koronawirusa.
Potencjalnych zagrożeń jest niemało, jednak unikanie dużych skupisk ludzi oraz dokładne mycie rąk to podstawy profilaktyki.
Czekamy oczywiście na pojawienie się płynu do, do dezynfekcji. Ma on być rozprowadzany poprzez jedną z sieci, konkretnie przez sieć Orlen.
W przypadku pojawienia się jakichkolwiek niepokojących objawów należy telefonicznie kontaktować się z sanepidem lub szpitalem zakaźnym. Nie stwarzajmy zagrożenia dla innych. Zdrowy rozsądek to podstawa.
Wiele osób może zupełnie bezobjawowo, zwłaszcza ludzi młodych. Wiele przechodzi w sposób no, niezbyt dotkliwy, ale to wcale nie znaczy, że nie jest to obojętne dla otoczenia.
W Wąbrzeźnie oraz jego okolicach nadal nie ma żadnego potwierdzonego przypadku zarażenia wirusem.
Dotychczas wygląda sytuacja na terenie miasta Wąbrzeźno tak, że w zeszłym tygodniu były stwierdzone dwa podejrzenia zarażeniem u dwóch osób koronawirusem. Oba przypadki, oba wyniki na tą chwilę są faktycznie ujemne.
Niestosowanie się do zaleconej kwarantanny grozi mandatem w wysokości aż pięciu tysięcy złotych. Na szczęście mieszkańcy naszego miasta sumiennie ograniczają kontakty zewnętrzne, co ma ogromne znaczenie w walce z koronawirusem. Wszędzie tam, gdzie mamy bliski kontakt z innymi ludźmi, możemy zakazić się wirusem. Stąd akcja Zostań w domu i decyzja o całkowitym zamknięciu lub ograniczeniu dostępności większości placówek.
Zostań w domu to hasło akcji prewencyjnej, która ma za zadanie skłonić Polaków do ograniczenia wychodzenia z domu w celu zmniejszenia ryzyka zarażenia się koronawirusem. Liczne skupiska ludzi stanowią największe zagrożenie. Aby je zniwelować, podjęto decyzję o tymczasowym zamknięciu placówek samorządowych.
Urząd dla klientów z zewnątrz. Mogą sprawy załatwiać telefonicznie, mailowo. Zgony oczywiście to jest temat, którego nie można wyeliminować i to, to na bieżąco realizujemy, ale sugerujemy, wskazujemy załatwianie większej ilości spraw online.
Funkcjonujemy dalej jako urząd, wykonujemy nasze obowiązki, realizujemy te zadania, które można w sposób zdalny przez internet załatwiać. Tak jest u nas, ale to nie tylko w powiecie wąbrzeskim, tak jest w całej Polsce.
Ze względu na szczególny stan epidemiologiczny przesunięto nawet terminy regulowania opłat.
Jeżeli ktoś nie zapłaci podatku dzisiaj, Nie będziemy prowadzić egzekucji. Tutaj mieszkańcy nie mają co się obawiać, że jeżeli nie zapłaci w terminie za śmieci czy za podatek od nieruchomości, to będziemy zaraz egzekucję wszczynać. Nie, my, my rozumiemy sytuację i jakby też przesuwamy te, te możliwe terminy.
Terminy będą od tego momentu zupełnie inaczej liczone. Jesteśmy w sytuacji szczególnej. Osoby, które w efekcie tego, w jakiej jesteśmy obecnie sytuacji, no nie będą ponosiły oczywiście żadnych kar.
Podobnie sytuacja wygląda w Urzędzie Skarbowym. Od trzynastego do dwudziestego siódmego marca podatki można rozliczać online poprzez Twój e P I T, e-deklarację, ePUAP lub w budynku urzędu, wrzucając pisma oraz dokumenty do specjalnie wystawionych urn. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej czy inne instytucje, które narażone są na ciągły kontakt z ludźmi, zostały tymczasowo zawieszone. Z tego samego powodu zamknięto placówki oświatowe. Uczniowie nie powinni jednak traktować tego jako dodatkowych wakacji. Od wtorku ruszyła Kujawsko-Pomorska e-szkoła z lekcjami prowadzonymi przez najwyższej klasy nauczycieli. Transmisje online odbywają się bezpłatnie na stronach internetowych w w w kropka kujawsko-pomorskie kropka p l i edupolis kropka p l.
Uczniowie mają zajęcia i będą mieli zajęcia prowadzone przez nauczycieli.
Dzieci za pośrednictwem tych platform komunikacyjnych ze szkołami dostają pewne informacje, dostają lektury.
Książka może być dobrym rozwiązaniem dla wszystkich, nie tylko dla uczniów. Dla osób, które spędzają obecnie więcej czasu w domu, to będzie dobry sposób na nudę.
Organizować czas w inny sposób muszą osoby, które w najbliższym czasie planowały uczestniczyć w rozmaitych imprezach i wydarzeniach kulturalnych. Trudna sytuacja epidemiologiczna związana z koronawirusem zmusza nas do zaprzestania wychodzenia z domu i unikania kontaktu z innymi ludźmi. Z tego powodu władze miasta oraz różne instytucje skrupulatnie odwołują wszelkie wydarzenia publiczne.
Wszelkie zgromadzenia powyżej pięćdziesięciu osób faktycznie nie mogą się odbywać, czyli my, jednostki działające niekomercyjnie, no mamy w obowiązku wspomagać i prowadzić, że, że liczba tych zgromadzeń i tych wydarzeń będzie jak najmniejsza.
No jeśli nie musimy, to, to, to nie gromadzimy się. Na dziś mamy poodwoływane wszystkie wydarzenia sportowe, kulturalne.
Jednym z większych przedsięwzięć planowanych w tym czasie miało być Wąbrzeźno. Dla organizatorów, sponsorów i uczestników jest to spory zawód. Na szczęście impreza nie została całkowicie odwołana.
Już w zeszłym tygodniu podjęliśmy decyzję o przełożeniu festiwalu jazzowego Wąbrzeźno na jesień. Jeszcze nie mamy terminu wyznaczonego, aczkolwiek rozmawiamy z naszymi sponsorami, darczyńcami, oni to rozumieją.
Podobna sytuacja dotyczy biblioteki oraz Wąbrzeskiego Domu Kultury. Obie placówki również zostały zawieszone. W związku z tym niemożliwe jest wypożyczanie książek w bibliotece czy oddanie jakiejkolwiek pracy konkursowej do W D K, a tym bardziej kupno lub zwrot biletów w kasie.
Wszelkie działania Domu Kultury zostały zawieszone, biblioteka nie funkcjonuje.
Robimy wszystko nie po to, żeby utrudnić mieszkańcom dostęp do kultury, rozwój i atrakcje, tylko po to, żeby nie zachęcać w żaden sposób ludzi do opuszczania tych domów.
Na terenie całej Polski zamykane są galerie handlowe, kina, baseny, siłownie, muzea, a otwarte będą tylko sklepy spożywcze, apteki, drogerie i banki. Miejscem, które nie obeszło zagrożenie zarażeniem się koronawirusem, jest Kościół. Ostatnia niedziela pokazała, że większość wąbrzeźnian zrezygnowała z uczestniczenia we mszy świętej. Chyba nie ma aktualnie instytucji, placówki, która funkcjonowałaby normalnie. Koronawirus uderzył także w wiernych. Nie da się ukryć, że msze święte to również skupisko, duże skupisko ludzi, a tym samym jakaś większa forma zagrożenia. Więc jak teraz, w tym czasie, kiedy jest zagrożenie epidemią, funkcjonuje Kościół?
Msze święte odbywają się według starego porządku, nic nie przerywamy. Czekamy na komunikaty naszych pasterzy, czekamy na komunikaty władz państwowych. Musimy być jako księża, ale również jako wierni posłuszni słowom tych, którzy się naprawdę chcą o nas troszczyć. Wiemy dobrze, że nie możemy przekroczyć liczby wiernych, dlatego też prosimy o jakiś też rozsądek oraz o obserwowanie też i strony Efata, gdzie odbywają się transmisje internetowe ze mszy świętej. Oprócz tego przecież duszpasterstwo internetowe działało w kościele i działa nadal. Teraz przez sytuację, która zagraża praktycznie całemu naszemu narodowi, jest ono bardziej rozwinięte na szeroką skalę. Dlatego też prosimy o uwagę,
Problemu z nadmierną ilością wiernych podczas mszy świętych nie ma również parafia świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Dyspensę od uczestnictwa w niedzielnej mszy mają wszystkie osoby czujące obawy przed zarażeniem, a także osoby w podeszłym wieku oraz osoby z objawami infekcji. Obowiązujący limit pięćdziesięciu osób obowiązuje także w przypadku uroczystości pogrzebowych. Dodatkowo księża informują, że nie trzeba uzyskiwać podpisów na obrazkach i książeczkach pierwszych piątków, a także apelują,
abyśmy też powrócili do tego modelu przyjmowania komunii duchowej. Jest to bardzo ważne. Tym bardziej teraz w Wielkim Poście możemy nawet w sumie stwierdzić, że Pan Bóg tam zafundował rekolekcje wielkopostne, które może nie trwają trzy dni, ale będą trwały do odwołania poprzez sytuację, która jest na świecie. I zachęcam, abyśmy sami w domach podjęli też inicjatywę modlitewną, abyśmy sięgnęli po rozważanie Pisma Świętego, słuchali rekolekcji internetowych, bo to jest bardzo też ważne, żebyśmy też nie zatracili tego ducha wspólnotowego i modlitewnego Kościoła.
szczególnie z uwagi na okres, w którym się znajdujemy. Wielki Post, który potrwa jeszcze do dziewiątego kwietnia, to czas pokuty przygotowujący do przeżycia najważniejszych dla chrześcijan świąt wielkanocnych.
Święta to czas, który w sposób szczególny spędzamy z rodzinami. Te niekiedy zjeżdżają się z zagranicy. Jak obecnie wygląda procedura przyjazdu do Polski z innych krajów?
Od niedawna weszły w życie prawnie regulowane przepisy dotyczące stosowania się do zaleconych kwarantann. Separacji poddaje się w szczególności tych, którzy w ostatnim okresie wrócili z zagranicy. Takie osoby przymusowo odbywają czternastodniową kwarantannę pod adresem, który wskazały w karcie lokalizacyjnej. Podczas izolacji muszą dostosować się do ściśle określonych przez sanepid zaleceń. Najważniejszymi z nich są, żeby pod żadnym pozorem nie opuszczać swojego mieszkania i nie spotykać się z innymi ludźmi. W wypadku braku możliwości odbywania tych dwóch tygodni w domowym zaciszu, lokalne służby kierują podejrzanych zarażeniem do specjalnie wyznaczonych ośrodków.
W mieście dla sześćdziesięciu osób to jest sala gimnastyczna przy byłym gimnazjum, czyli między, między pływalnią a szkołą podstawową numer dwa. Zalecenia były, aby to były miejsca ze swobodnym dostępem, z oddzielnym wejściem, ze swobodnym dostępem do węzłów higieniczno-sanitarnych i miejsca, gdzie można sobie przyrządzić pewien posiłek. I drugim miejscem jest jeszcze nieużytkowana, nie, nieochrzczona baza noclegowa przy stadionie sportowym i tam wskazaliśmy dwadzieścia pięć łóżek.
Za nieprzestrzeganie kwarantanny grozi mandat w wysokości pięciu tysięcy złotych. Takie działania nie mają na celu utrudnienia nam życia, a jedynie uchronienia nas przed wirusem.
W tej części serwisu poświęconej koronawirusowi chcemy jeszcze wyemitować krótkie spoty informacyjne przygotowane przez Ministerstwo Zdrowia.
Co musisz wiedzieć o koronawirusie? Nowy koronawirus powoduje gorączkę, kaszel, duszności, bóle mięśni i zmęczenie. Przenosi się drogą kropelkową, a więc podczas kaszlu, kichania czy mówienia. Jak zapobiegać zakażeniu? Często myj ręce, używając mydła i wody. Kiedy kaszlesz lub kichasz, zakrywaj usta i nos. Zachowaj co najmniej jeden metr odległości od osób, które kaszlą i kichają. Jeśli wracasz z regionu, gdzie występuje koronawirus i masz objawy choroby lub miałeś kontakt z osobą zakażoną, powiadom o tym telefonicznie stację sanitarno-epidemiologiczną lub zgłoś się do oddziału obserwacyjno-zakaźnego. Dowiedz się więcej na w w w kropka gov kropka p l ukośnik koronawirus.
Z powodu koronawirusa podjęliśmy szereg działań. Zamykamy granice dla cudzoziemców. Polacy mogą wrócić do kraju w każdej chwili transportem kołowym. Muszą być jednak dwa tygodnie na kwarantannie. Zawieszamy zajęcia w szkołach, przedszkolach i uczelniach. Jeśli masz taką możliwość, pracuj zdalnie. Nie odwiedzaj zatłoczonych miejsc. Zamknięte są kina, siłownie, kluby. Zostań w domu, nie zarażaj i nie narażaj siebie i innych na koronawirusa. Dowiedz się więcej na gov kropka p l.
Teraz zmieniamy temat z koronawirusa na pozostałe informacje z miasta, których ze względu na wprowadzony stan jest niewiele. Zamknięcie placówek oświatowych w jednej z jednostek wykorzystano na niewielki remont. Na terenie przedszkola miejskiego Bajka przy ulicy Żeromskiego w ubiegłym tygodniu ruszyła budowa nowych chodników. Ekipa Miejskiego Zakładu Usług Komunalnych w Wąbrzeźnie chodniki dla przedszkolaków buduje na zlecenie Urzędu Miasta. Nowe trotuary będą wyłożone kostką brukową, którą uzyskano po przebudowie ulicy Mikołaja z Ryńska. Koszt położenia stu pięćdziesięciu metrów chodników wyniesie kilkanaście tysięcy złotych. Jak mówi kierownik M Z U K, prace trwać będą do czterech tygodni. Medal za długoletnie pożycie małżeńskie to nagroda dla osób, które przeżyły co najmniej pięćdziesiąt lat w jednym związku małżeńskim. W Wąbrzeźnie nadano go kolejnym parom. W ubiegłym tygodniu w Urzędzie Stanu Cywilnego w Wąbrzeźnie swój złoty jubileusz pożycia małżeńskiego obchodziły cztery pary małżeńskie. Państwo Choroszkiewiczowie, Doboszowie, Klabanowie oraz Schumacherowie. Ten piękny jubileusz stał się okazją do uhonorowania ich medalami za długoletnie pożycie małżeńskie, nadanymi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W imieniu prezydenta medale wręczył jubilatom burmistrz Wąbrzeźna Tomasz Zygnarowski.
Drodzy Państwo, serdecznie dziękujemy, że skorzystaliście Państwo z tej możliwości, wyraziliście Państwo zainteresowanie i chęć, aby, aby w takiej uroczystości wziąć udział i, i uzyskać te wyróżnienia.
Spotkanie, podczas którego jubilatom towarzyszyła rodzina i znajomi, przebiegło w bardzo sympatycznej atmosferze. Były gratulacje, kwiaty, upominki, życzenia oraz tradycyjny toast. Wszystkim jubilatom serdecznie gratulujemy.
Na dalsze lata y, życzymy Państwu dużo zdrowia, które w dzisiejszych czasach szczególnie jest istotne w dobie tego, co się dzieje na świecie, w kraju.
To już wszystko w programie. Choć formę następnego wydania będziemy musieli zmienić z uwagi na brak aktualnych wydarzeń w mieście, niezmiennie zapraszam Państwa na kolejny odcinek za tydzień. Do zobaczenia.